Dzień dobry.
Dzień dobry, pani doktor. Czy już wiadomo coś w mojej sprawie?
Mamy wyniki. To poważna choroba.
Jaka to choroba? Niech mi pani powie.
Popularna w dwudziestym pierwszym wieku. Brudne ręce.
Boże, brudne ręce, jak to? To jest niemożliwe. Przecież ja tak dbam o higienę. To, to jest jakiś po prostu, jakiś żart.
Zaniedbała pani higienę osobistą. Widać to gołym okiem.
Ale niech mi pani powie, można jakoś to wyleczyć. Co, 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 co należy zrobić?
Jest jedno lekarstwo. Mydło i woda. Oto pani recepta. Dziesięć razy dziennie. Proszę przestrzegać zasad.
Dobrze, dobrze, ja to, to zrobię już, już, już biegnę do łazienki.
Proszę pamiętać, trzeba ręce często myć, by być zdrowym, długo żyć.